Trwa sezon na premiery nowych smartfonów. Oto trzy rzeczy, które musicie wiedzieć o nowych Realme 14 Pro i 14 Pro Plus. Po pierwsze, za design telefonów odpowiedzialne jest duńskie studio projektowe Valeur Designers i on ma nawiązywać do motywu natury i oceanu. Stąd szkło w zasadzie bezramkowego frontu 14 Pro Plus jest zagięte w cztery strony, tak jakby spływała z niego woda, a dodatkowo plecki białego wariantu kolorystycznego mają teksturę masy perłowej. I uwaga, ona zmienia kolor pod wpływem zmiany temperatury. Po drugie, w smartfonach znajdziecie nowy typ ogniw baterii, węglowo-krzemowych, które przy tej samej co do tej pory wielkości są w stanie oferować większą pojemność. Dzięki temu Realme 14 Pro i 14 Pro Plus mogą pochwalić się bateriami o 20% większymi niż obowiązujący do tej pory w klasie smartfonów średniopółkowych standard, a 6000 mAh powinno wystarczyć nawet na 3 dni pracy w cyklu mieszanym. I po trzecie, telefony wyposażono w zupełnie nowy system diod doświetlających zdjęcia. Flesze w obu modelach są rozmieszczone w trzech miejscach dookoła obiektywów i świecą ze zmienną mocą i zmienną temperaturą barwową, tak żeby móc dopasowywać ją do warunków oświetleniowych, co powinno zupełnie eliminować efekt prześwietlonej, bladej mordki, gdy cyka się foty gdzieś na mieście, w nocy czy w klubie. Realme 14 Pro i 14 Pro Plus właśnie trafiają do sklepów, więcej o telefonach opowiadam na YouTube, a w komentarzu wrzucę Wam info o promocjach cenowych na start.